Wokół historii dwudziestego wieku. Część pierwsza. Niemiecki Naziland. Teraz przyszła pora na Polskę. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska niemieckie bez wypowiedzenia wojny przekroczyły o świcie na całej niemal długości granicy Rzeczypospolitej, rozpoczynając tym samym pierwszą kampanię drugiej wojny światowej. Zniszczenie Polski jest naszym pierwszym zadaniem. Celem musi być nie dotarcie do jakiejś oznaczonej linii, lecz zniszczenie żywej siły. Nawet gdyby wojna miała wybuchnąć na zachodzie, zniszczenie Polski musi być pierwszym naszym zadaniem. Decyzja musi być natychmiastowa ze względu na porę roku. Podam dla celów propagandowych jakąś przyczynę wybuchu wojny, mniejsza z tym, czy będzie ona wiarygodna, czy nie. Zwycięzcy nikt nie pyta, czy powiedział prawdę, czy też nie. W sprawach związanych z rozpoczęciem i prowadzeniem wojny nie decyduje prawo, lecz zwycięstwo. Bądźcie bez litości, bądźcie brutalni. Słowa te wypowiedział Adolf Hitler na naradzie dowódców w przededniu podpisania paktu Ribbentrop-Mołotow. Symbolem pierwszego września stał się ostrzał polskiej strażnicy tranzytowej w Gdańsku na Westerplatte przez pancernik Schleswig-Holstein. Choć tak naprawdę pierwszy został zbombardowany Wieluń już o godzinie czwartej trzydzieści pięć. Całkowicie bezbronne miasto, bez jakichkolwiek urządzeń obronnych i wojska. Niemiecki plan ataku na Polskę przewidywał wojnę błyskawiczną, której celem miało być przełamanie polskiej obrony, a następnie okrążenie i zniszczenie głównych sił przeciwnika. Sytuację militarną Polski pogarszała długość granicy z Niemcami, która po zajęciu przez trzecią Rzeszę Moraw i wkroczeniu niemieckich wojsk na Słowację liczyła około tysiąc sześćset kilometrów. Umożliwiało to zaatakowanie Polski z zachodu, z północy i południa. Niemcy mieli znaczną przewagę. Do walk wysłali milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, jedenaście tysięcy dział, dwa tysiące osiemset czołgów i dwa tysiące samolotów. Wojsko polskie dysponowało dwukrotnie mniejszą liczbą żołnierzy, dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, ponad dwukrotnie mniejszą liczbą dział, cztery tysiące osiemset, czterokrotnie mniejszą liczbą czołgów, siedemset.
i pięciokrotnie mniejszą liczbą samolotów, około czterystu. Przewaga niemiecka na głównych kierunkach uderzeń była jeszcze większa. A co na to nasi sojusznicy, nasi przyjaciele? trzeciego września związane z Polską układami sojuszniczymi Wielka Brytania i Francja przekazały władzom trzeciej Rzeszy ultimatum, w którym domagały się od Niemiec natychmiastowego wstrzymania działań wojennych i wycofania swoich wojsk z terytorium Polski. Po jego odrzuceniu rządy obu państw przystąpiły do wojny z Niemcami. Tym samym Hitlerowi nie udała się izolacja konfliktu polsko-niemieckiego i powtórzenie scenariusza z Monachium. Pomimo wypowiedzenia wojny Niemcom, wojska brytyjskie i francuskie nie podjęły jednak żadnych efektywnych działań militarnych przeciwko trzeciej Rzeszy. Była to tak zwana dziwna wojna. Alianci zrzucali ulotki nad Rzeszą. Polska pozostała więc w konflikcie z Niemcami osamotniona. Tutaj musimy się nieco cofnąć w czasie. trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Józef Stalin odwołał ze stanowiska ministra spraw zagranicznych Maksima Litwinowa, a na jego miejsce mianował Wiaczesława Mołotowa, jednego ze swych najbardziej zaufanych ludzi, ściśle z nim współpracującego, który od dawna był zwolennikiem porozumienia z Niemcami. I tak rząd trzeciej Rzeszy i rząd sowiecki doszły do porozumienia w sprawie paktu o tak zwanej nieagresji. Podpisali go dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Moskwie ministrowie spraw zagranicznych obu państw, Joachim von Ribbentrop i Wiaczesław Mołotow, którzy w imieniu swoich przywódców w tajnym protokole dokonali podziału terytoriów państw Europy Środkowej i Wschodniej. Podana do publicznej wiadomości umowa zawierała siedem artykułów. W tajnym zaś protokole ustalono plan podziału krajów Europy Wschodniej, to jest Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i Rumunii. Hitler był w niebo wzięty. Stalin wyraził zgodę na agresję Niemiec na Polskę i zastrzegał sobie udział Z S R R w rozbiorze terytorium Rzeczypospolitej.
Treść tajnego protokołu była znana rządowi Stanów Zjednoczonych już dwudziestego czwartego sierpnia i powiadomili o nim Anglików, a ci z kolei Francuzów. Żaden z tych naszych przyjaciół nie zawiadomił o tym naszego rządu, pomimo wiążących ich z Polską układów sojuszniczych w obawie przed przedwczesną kapitulacją Polski. A teraz wracamy do kampanii wrześniowej. Nasi sojusznicy spotkali się dwunastego września na konferencji w Abbeville, mieście w północnej Francji, gdzie premierzy Edouard Daladier i Neville Chamberlain wraz z pozostałymi przedstawicielami Najwyższej Rady Wojennej podjęli decyzję o nieudzielaniu pomocy Rzeczypospolitej. Decyzja ta była złamaniem zobowiązań wynikających z umów sojuszniczych, konwencji wojskowej do Sojuszu Polsko-Francuskiego, zobowiązującej sojusznika do ofensywy w ciągu piętnastu dni od ogłoszenia mobilizacji i układu polsko-brytyjskiego z dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Była to klasyczna zdrada sojusznika na polu bitwy, nie pierwsza i niestety nie ostatnia w naszych dziejach. A niech się Polacy wykrwawią. Bolszewicy tylko na to czekali. I siedemnastego września zadali nam cios w plecy. Półtora miliona czerwonoarmiejców, ponad sześć tysięcy czołgów, około tysiąc osiemset samolotów ruszyło na Polskę, łamiąc obowiązujący polsko-sowiecki pakt o nieagresji. Tej zmasowanej agresji Niemiec i Rosji po zdradzie aliantów nie mogliśmy się oprzeć. Warszawa skapitulowała po trzech tygodniach walk. Hel bronił się do drugiego października, a walki regularnych oddziałów Wojska Polskiego toczyły się aż do szóstego października, kiedy to skapitulowała samodzielna grupa operacyjna Polesie dowodzona przez generała brygady Franciszka Kleeberga. Broniliśmy się przed dwoma agresorami tak długo jak Francja w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, walcząca tylko z jednym i mając trzecią armię ówczesnego świata. Reasumując, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku napadło na nas prawie trzy i pół miliona barbarzyńców, a więc na jednego naszego żołnierza przypadało prawie czterech wrogów, i to działających totalnie. W kampanii francuskiej siły były właściwie równe, ale Francja walczyła tylko kilka dni dłużej jak my we wrześniu.
I co ciekawe, w obronie stolicy wielkiego mocarstwa nie oddano ani jednego strzału. Profesor Eiser, historyk, skwitował to, że w Paryżu Niemcy walczyli jedynie o zdobycie wolnego stolika w kawiarniach. To tyle porównań z pierwszego etapu wojny. Później już było tylko gorzej. Proszę sobie wyobrazić, że tuż po wojnie Wanda Jakubowska wyreżyserowała w autentycznej scenerii Auschwitz-Birkenau film pod nazwą Ostatni etap o obozowej rzeczywistości. Oglądający go w Londynie dziennikarze i oficjele nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli, że tak tam było. Niemal anegdotycznie brzmi opowieść o odbiorze filmu Kanał Andrzeja Wajdy, nagrodzonego w Cannes Grand Prix. Gdy jeden z krytyków francuskich napisał, że reżyser miał bujną wyobraźnię, lokując treść filmu w kanale. Nie wierzyli, że to jest prawda o powstańcach warszawskich. Wajda zaś wspominał, że amerykańscy scenarzyści, nie mogąc się nadziwić przedstawionej w filmie opowieści, podpytywali Stawińskiego, scenarzystę filmu, w hotelu. Partyzanci przechodzący kanałami to świetny pomysł. Jak pan na to wpadł? Dziękuję za wysłuchanie fragmentu podcastu Niemiecki Naziland. Zachęcam do subskrypcji, by nie przegapić kolejnej części. Mówił Wiesław Misiek.